No cześć, dzisiaj taki odcinek, który już jakiś czas obiecałem temu, jeżeli chodzi o opłaty celno-vatowskie z zagranicznych sklepów. Chciałem zrobić jeden duży odcinek, zrobię dwa mniejsze, ponieważ jedna przesyłka jeszcze do mnie nie dotarła i nie wiem, jak to będzie rozwiązane w tamtym przypadku. Ale w tym pogadam trochę na temat właśnie VAT-u, cła i innych tego typu rzeczy przy zamówieniach z AliExpressu. Będę się tutaj posiłkować, bo stamtąd akurat zamówienie idzie. Drugie doszło, więc zrobię to w ten sposób. Unia dowaliła nam od 1 lipca cło i VAT i się tego trzymają. No cło, jeżeli było, to było przy większych zamówieniach, VAT-u nie było. Oni musieli zagraniczni sprzedawcy go odprowadzać, teraz muszą. Dlatego na wszystkich platformach praktycznie już jest wypisany VAT. W AliExpressie, jeżeli kupujecie, to pisze plus VAT. Więc to są wszystko ceny z VAT-em. Podobnie jest na eBayu i na Amazonie. Jeżeli chodzi o przesyłki, to do niedawna przesyłki z AliExpressu były albo darmowe, albo płatne, a przy powyżej kwoty, przypuśćmy 20 zł, była łączona dostawa i szybki transport. Teraz wszystkie dostawy są z AliExpressu za darmo, więc już koszt wysyłki nam się zmniejsza. Przy cenie na przykład minifigurki za 4 zł transport potrafił kosztować nawet 10 zł, więc to było dużo. Ja zawsze szukałem takich sklepów, gdzie przy łączonej transporcie był albo niski koszt transportu przesyłki, albo nie było go w ogóle. No teraz wszystko odpada, więc już jest super. Jeżeli chodzi o VAT, no to doliczają nam go do każdej przesyłki i VAT rozlicza AliExpress w naszym imieniu, sprzedający go płaci. Jest kwestia tego, że Poczta Polska w naszym imieniu bierze i wysyła na oclenie nasze przesyłki. I tutaj się pojawia taka rzecz, że Poczta Polska pobiera 8,60 bodajże od każdej przesyłki za to, że przesyłka jest oclona przez nich. Że oni to ogarniają. Rozumiem, że to jest przepis, rozumiem, że to jest jakiś tam jakiś tam wymysł kogoś, że to ma tyle kosztować. Jednak wiem, że to nie zawsze tak jest. Ponieważ moja paczka, którą zakupiłem jakiś czas temu, była oclona, było wszystko z nią zrobione. Jednak z Chin przyszła do Polski, do jakiegoś miasta, miasteczka, gdzie mają widocznie magazyn przeładunkowy. Była oclona, tam były naklejki polskie naklejone i przyszła do mnie kurierem. Przyszedł kurier, przyniósł paczkę, wręczył paczkę i poszedł. Nie było mowy o żadnym płaceniu, o żadnych dodatkowych opłatach. To, co zapłaciłem na AliExpressie, nie pamiętam teraz, to chyba było 30 parę złotych. Odcinek ze zwierzętami z Władcy Pierścieni, były tam konie i bodajże kozły oraz dzik. To ten zestaw przyszedł do mnie już po wprowadzeniu VAT-u i VAT-u, którego opłaciłem. Opłaciłem również transport bodajże wtedy, bo jeszcze był płatny. Dodatkowych opłat żadnych nie ponosiłem, mimo tego, że duża część osób uważa, że za każdym razem się płaci 8,60. Mnie to nic nie kosztowało, bo jakby miał zapłacić, to płaciłbym albo u kuriera, albo bym dostał karteczkę, że mam się zgłosić na pocztę i odebrać przesyłkę i wtedy bym zapłacił. Ja dostałem normalnie przesyłkę do ręki i do widzenia. Jeżeli chodzi o same paczki teraz, to właśnie jeżeli ktoś płaci 8,60 na poczcie, dostanie wezwanie za tą ich usługę, no to musi wziąć pod uwagę, że już nie płaci, przypuśćmy, tych 8,60 za przesyłkę, nie? A na naszym Allegro przesyłki też kosztują 8,60, 9 zł przez InPost i inne rzeczy, więc można powiedzieć, że to jest wrzucone już jako sama przesyłka. Jeżeli chodzi właśnie o cło i VAT, to VAT wynosi przy naszych akurat klockach 23%, więc to jest sporo. Mimo tego zauważyłem, że na AliExpressie ceny nie podskoczyły tak drastycznie w większości przypadków, a przez to, że jest transport teraz darmowy, to w ogóle dużą część przesyłek opłaca się kupować. Z drugiej strony rozglądam się tutaj u nas i muszę przyznać, że same dinozaury, jeżeli chodzi o AliExpress, to kupiłem tylko te najmniejsze mini raptory i to bardzo dawno temu. Nie wiem, gdzie teraz są. Pozostałe dinozaury, które tu widzicie, kupiłem na lokalnym rynku i kosztowały około 13 zł, 10, 15, 6 już z VAT-em. Więc policzcie sobie, jeżeli Ten dinozaur kosztował mnie 6,90. Jest tu wliczone 23% VAT-u. Oprócz tego osoba, która go sprzedaje, ma sklep, ma powiedzmy 4 pracowników, musi ich utrzymać, musi zapłacić prąd, czynsz, wszystkie opłaty. Jeszcze bierze to z hurtowni, no to ile ten dinozaur może ją kosztować? Złoty, 2 złote, nawet nie. Bo są jeszcze pośrednicy po drodze, to osoba, która to sprowadza w tysiącach sztuk albo i <laughs> milionach, no to płaci już naprawdę groszowe sprawy. Jeżeli chodzi o VAT i cło, no to wiem, że można jeszcze to obejść przez prezent, gift, ale wtedy już jest kombinowanie ze sprzedającym, żeby się podpisał imieniem i nazwiskiem, a nie nazwą firmy, bo wtedy już jest problem. No jeżeli przesyłka przekracza wartość 150 euro, co w dzisiejszych czasach to jest dużo, no to wtedy dowalą nam jeszcze cło. Jeżeli chodzi o nasze klocki, o minifigurki, to jest 4,5%. Jeżeli przekroczy Wam wartość 150 euro wasza przesyłka minifigurek klocków, te 4,5%, to musicie wiedzieć, że wartość waszego zamówienia razy te 4,5, dopiero do tego jest dowalane te 23%, od tego jest dopiero liczony VAT, więc z tym też trzeba uważać. Niestety. Jeżeli chodzi o inne opłaty, no to tak jak powiedziałem, opłata Poczty Polskiej to jest 8,50. Natomiast jeżeli weźmiecie do paczkomatów InPosta albo przez InPosta, ale przeważnie jest paczkomat, to nie ma tej opłaty. Po prostu przychodzi paczka, idzie dalej i wiem, że niektóre firmy kurierskie potrafią wziąć i dowalić taką opłatę za oclenie paczki, że głowa mała. Z tym się też spotkałem, że na przykład DHL, DPD albo UPS potrafi za oclenie samo paczki potrafi wziąć i doliczyć kwotę od 100 zł wzwyż. I to niezależnie od wartości przesyłki, więc na to też trzeba uważać. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest albo łączona przesyłka z AliExpress, bo to wtedy leci jednym wielkim transportem do Polski i tu jest rozsyłane.
To wtedy oni tam jakieś tam koszty na siebie biorą widocznie. I nie trafiło mi się, moja paczka właśnie szła łączonym transportem, dlatego mi się nie trafiło widocznie opłata pocztowa te 8,50. A jak idzie do paczkomatu, to też tej opłaty nie ma i można to ominąć. A przy cenach transportu teraz 0, to płacicie tylko i wyłącznie, przypuśćmy, cenę dinozaura 10 zł plus 23% VAT-u. To jest 12,30, więc i tak jest dobrze, i tak jest fajnie, chociaż cena podobna niż w Polsce. Jak dojdzie druga paczka, to zobaczymy, jak to wygląda w przypadku drugiej przesyłki, bo idzie bardzo, bardzo długo lokalną firmą przewozową, więc termin im się kończy pomału i zobaczę, jak to wygląda już z tą następną paczką i dodam aktualizację, kolejną część, zobaczę, jakie są opłaty, czy coś mnie szarpnęło, czy nie. Wy się też tego dowiecie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem, hej.